Proszę Państwa, dziś w godzinach porannych wszczęte zostało śledztwo w zakresie trzech czynów. W oparciu o te dokumenty, które zostały zgromadzone, które były praktycznie przez ostatnie godziny gromadzone, wydano postanowienie o przedstawieniu zarzutów. Te zarzuty dotyczą po pierwsze zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Chodzi tu o czyn z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf dwa punkt pierwszy Kodeksu Karnego zagrożony karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż piętnaście lat albo karę dożywotniego pozbawienia wolności. Drugi czyn dotyczy znieważenia zwłok ludzkich. Jest to czyn zagrożony na podstawie artykułu dwieście sześćdziesiąt dwa paragraf pierwszy karą grzywny, ograniczenia wolności albo karą pozbawienia wolności do lat dwóch. I trzeci z czynów dotyczący usiłowania zabójstwa, również zabójstwa kwalifikowanego, gdzie skutki sprowadzały się do powstania obrażeń ciała wypełniających znamiona obrażeń średnich. To jest o czyn z artykułu trzynaście paragraf pierwszy Kodeksu Karnego w zbiegu z, z artykułem sto czterdzieści osiem paragraf trzy Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem dwieście trzydzieści jeden b Kodeksu Karnego i w zbiegu z artykułem sto pięćdziesiąt siedem paragraf pierwszy Kodeksu Karnego w związku z artykułem jedenaście paragraf dwa Kodeksu Karnego i ten czyn również zagrożony jest karą pozbawienia wolności o, na czas nie krótszy niż lat piętnaście albo karą dożywotniego pozbawienia wolności.